Ustaw tak pokrętło grzejnika, a nie zbankrutujesz. Każdy chce płacić za energię jak najmniej. Pokażę Ci, jak ustawić pokrętło kaloryfera i właściwie ustawić termostat na grzejniku. Termostat grzejnikowy umożliwia regulację temperatury w każdym pokoju. Na pokrętle znajdują się cyfry od zera do pięciu i czasami można dostrzec symbol śnieżynki. Oznacza on, że termostat cały czas utrzymuje temperaturę w granicach od sześciu do ośmiu stopni Celsjusza, aby nie dopuścić do zamarznięcia wody w kaloryferach. Liczba jeden na pokrętle oznacza temperaturę od dwunastu do trzynastu stopni Celsjusza. Odpowiednia będzie w garażu, piwnicy czy miejscach, gdzie przechowujemy odzież. Liczba dwa oznacza temperaturę od piętnastu do szesnastu stopni Celsjusza. Producenci termostatów rekomendują ją do sypialni. Liczba trzy na pokrętle oznacza temperaturę od osiemnastu do dwudziestu stopni, co będzie odpowiednie w kuchni, salonie i innych pokojach, w których nie śpimy. Kolejną liczbą na pokrętle jest cztery. W tym przypadku oznacza temperaturę w granicach od dwudziestu dwóch do dwudziestu czterech stopni Celsjusza, rekomendowaną do łazienki. Teraz pewnie doznasz szoku, ale liczba pięć oznacza bardzo wysoką temperaturę, wynoszącą od dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza. Absolutnie nie zaleca się jej stosowania w domach bez wyraźnej potrzeby. Dlatego, gdy chcesz szybko nagrzać mieszkanie, nigdy nie ustawiaj pokrętła na pięć, tylko na trzy. Dzięki temu termostat maksymalnie uruchomi dopływ gorącej wody, ale przy większej oszczędności, co pozwoli uniknąć wysokich rachunków. Przed sezonem grzewczym wylej na kaloryfer tę prostą miksturę, a będzie czysty i pachnący jak nowy. Wiele osób zapomina o odpowiednim przygotowaniu grzejników na zimę, a przez cały rok w jego wnętrzu gromadzi się mnóstwo kurzu. Nie musisz jednak rozkręcać kaloryfera, aby go wyczyścić. Wystarczy przelać przez niego myjącą miksturę. Do miarki lub dzbanka wsyp dwie łyżki proszku do prania, który doskonale usuwa zabrudzenia. Następnie wlej pięćset mililitrów ciepłej wody i dokładnie wymieszaj, aż proszek się rozpuści. Pod kaloryfer podstaw miskę, a potem powoli wlewaj miksturę, tak aby spływała przez jego wewnętrzne części. Brud, który się tam nagromadził, natychmiast zacznie spływać do miski. To najlepszy sposób na dokładne usunięcie kurzu, a ciepłe powietrze z grzejnika nie będzie roznosić roztoczy, co szczególnie docenią alergicy. Dzięki temu twój kaloryfer będzie nie tylko czysty, ale również wydajniejszy w ogrzewaniu.
Prosty trik na czystą łazienkę. Umyj tak ściany swojej łazienki. Płytki będą lśnić przez długi czas, a zajmie to tylko chwilę. Łazienka będzie błyszczeć. Nie wyobrażasz sobie, co osadza się na płytkach w twojej łazience. Dzięki temu trikowi ściągniesz bez problemu cały kurz z płytek. Dodatkowo zapobiegniesz osadzaniu się kolejnego brudu. Ten trik nadaje połysku czyszczonym powierzchniom. Potrzebujesz tylko ściereczek Swiffer i mopa. Załóż ściereczkę na mopa i zacznij przemywać wszystkie ściany w łazience. Nawet te pod samym sufitem, które na co dzień trudno dosięgnąć. Po chwili spójrz na mopa. Nie było widać tego gołym okiem na ścianie. Jeśli przetarłeś już całe ściany, zabierz drugą ściereczkę. Przetrzyj wszystkie ściany ponownie. Teraz będą już długo czyste. Ja powtarzam tą czynność raz w miesiącu i tobie również polecam zacząć. Wystarczy tylko Swiffer. Otwór w rurze odkurzacza ma znaczenie. Musisz go używać inaczej, bo twój odkurzacz się zepsuje. Wyjaśnię ci, co zrobić, żeby służył ci latami. Może on znacznie ułatwić tobie sprzątanie, a nawet jeśli nie, to jego prawidłowe użycie zmniejsza koszty energii pobieranej przez odkurzacz. Ten mały otwór służy do regulacji siły ssania. Przydaje się to przy odkurzaniu różnych powierzchni i tkanin. Na przykład cienki, lekki dywanik może zostać wessany, jeśli odkurzacz pracuje na pełnej sile ssania. Natomiast kiedy otworzysz ten otwór, zmniejszysz siłę ssania. Dzięki temu nie tylko będzie się pracowało przy danym materiale wygodniej, ale też będziesz w stanie skuteczniej go wyczyścić. Ale to nie wszystko. Ten otwór może ponadto też działać jako zawór bezpieczeństwa. Jeśli przypadkowo zassiesz plastikową torbę i zatkasz rurę, w takiej sytuacji po prostu zacznie ona zasysać powietrze przez otwór. Mając otwarty otwór, prawdopodobnie uratujesz silnik. Pamiętaj, że otwarty otwór nie oznacza, że kurz się z niego wydobywa. Jak spora część ludzi myśli, kurz nigdy nie wydostałby się z otworu. A prawidłowe stosowanie się do zasad otworu w rurze ma dobry wpływ na funkcjonowanie urządzenia i zużycie prądu. Tak utrzymasz swój dom w czystości. Na pewno nieraz tak miałaś, że posprzątałaś i za chwilę znów wyglądało, jakbyś nic nie zrobiła. Pokażę ci, jak sobie z tym poradzić. Dzięki tym wskazówkom porządek w twoim domu będzie utrzymywał się znacznie dłużej. Staraj się codziennie odkurzyć przejścia w korytarzu. Odkurz także łazienkę oraz kuchnię. Tak wyczyszczone pomieszczenia nie gromadzą kurzu i są zadbane. Mycie blatów kuchennych jest niezwykle ważne w utrzymaniu czystości. Myj je najlepiej środkiem czystości w sprayu. Wtedy szybko i sprawnie je umyjesz. Wymiana ręczników w łazience. Tym sposobem nie dopuścisz do jej zaniedbania. A wizyta niespodziewanych gości już nie przysporzy ci problemów. Staranne utrzymywanie czystości umywalek w kuchni, ale także w łazience.
Jest bardzo ważne. Spryskaj je raz dziennie płynem do czyszczenia powierzchni. Utrzymuj strefę odpoczynku w stałym porządku. Popraw kocyk, jak i poduszki, żeby twoja kanapa była zawsze miejscem, na którym możesz odpocząć. Pilnuj, żeby zawsze w twoim domu było świeże powietrze. Otwórz okno w każdej wolnej chwili. W takim wywietrzonym pokoju funkcjonuje się o wiele milej. Świeże kwiaty. To one sprawiają, że nasze wnętrze wygląda i jest zadbane, a przy tym piękne. Możemy także powiedzieć, że kwiaty same w sobie często poprawiają nam humor. Tak naprawdę te czynności zajmują ci w ciągu dnia kilka minut. Pozwolą ci utrzymać ład i porządek w twoim domku. Tak umyjesz mikrofalówkę bez kiwnięcia palcem. Nie trzeba jej szorować gąbką. Weź limonkę lub cytrynę, przekrój ją na pół i wyciśnij sok. Dodaj do miski sok z limonki i następnie wlej trzy szklanki wody. Sok z limonki wyeliminuje nieprzyjemny zapach z mikrofalówki. Do środka wstaw miskę na jedną minutę. Ustaw urządzenie na najwyższą moc. Po tym czasie para wewnątrz mikrofalówki sprawi, że zaschnięty w niej tłuszcz i plamy z jedzenia zaczną spływać. Wyeliminuje to również wszelkie nieprzyjemne zapachy po poprzednich posiłkach. Limonka, szczególnie w postaci soku, zawiera kwas cytrynowy i inne związki, które neutralizują nieprzyjemne zapachy. Ma także naturalne właściwości antybakteryjne. Na koniec wystarczy wszystko wytrzeć zwykłym ręcznikiem papierowym, bez szorowania i zdrapywania zaschniętych resztek jedzenia. Wnętrze mikrofalówki błyszczy i jest czyste w mniej niż pięć minut. Przypadkowo wylałam płyn na płytki. Wyczyścił fugi bez szorowania. Pewnego razu weszłam do łazienki i zobaczyłam, że przypadkowo wylałam na podłogę płyn. Na początku się zdenerwowałam, ale gdy zobaczyłam efekty, byłam zachwycona. Fugi w mojej łazience są jasnoszare i bardzo szybko się brudzą. Kiedyś na kolanach szorowałam je, by wyglądały jak nowe. Pewnego razu podczas sprzątania przewróciłam opakowanie ze środkiem odtłuszczającym. Nie zauważyłam jej i wyszłam z łazienki. Gdy wróciłam po godzinie, zobaczyłam wielką kałużę. Wzięłam ściereczkę i zmyłam płyn. Nie szorowałam podłogi. Chciałam tylko szybko zetrzeć płyn. Przetarłam płytki na mokro. Gdy zaczęły schnąć, nie mogłam uwierzyć własnym oczom. Dokładnie w miejscu, w którym wylał się płyn, fugi były idealnie czyste, bez brudu i kurzu. Znów były jasno-szare. Różnicę było widać od razu. Tutaj są fugi, które nie miały styczności z płynem, a tu fugi, na które się wylał. Niesamowite, że uzyskałam taki efekt bez szorowania. Wszystko za pomocą zwykłego płynu odtłuszczającego powierzchnię. Od tego incydentu stosuję go w łazience do sprzątania.